Dzień dobry, nazywam się Dariusz Furtacz i dzisiaj porozmawiamy o pracach szczególnie niebezpiecznych. Mianowicie, co to są prace szczególnie niebezpieczne i dlaczego wtedy szkolenia okresowe muszą odbywać się częściej. W ostatnim odcinku mówiliśmy sobie o szkoleniach wstępnych, okresowych. Mówiliśmy kiedy, jakie mają się odbywać, ale powiedzieliśmy też, że szkolenia okresowe pracowników na stanowiskach robotniczych mają się odbywać nie rzadziej niż raz na trzy lata. Mówiłem też o tym, że powinno się je robić częściej z uwagi na to, żebyśmy mieli pewność, że pracownik wie, co robi i jak to robić bezpiecznie. Natomiast jest pewien warunek, jest pewien paragraf w rozporządzeniu, który mówi, że szkolenia okresowe mają odbywać się nie rzadziej niż rok na stanowiskach robotniczych. I wtedy to ma miejsce, kiedy pracownik jest narażony na warunki szczególnie niebezpieczne. I teraz pytanie, co to są warunki szczególnie niebezpieczne? Musimy sobie wyobrazić sytuację, że gdy pracownik pracuje i w normalnych warunkach pracy nie powinien być narażony na utratę życia czy, czy zdrowia. I gdy taka sytuacja istnieje w jakimś, powiedzmy, większej mierze niż normalnie, to wtedy klasyfikujemy tę pracę jako szczególnie niebezpieczne i musimy wtedy zrobić dodatkowy wykaz prac szczególnie niebezpiecznych i pracowników narażonych na takie prace. A kiedy jest praca szczególnie niebezpieczna? Wyobraźmy sobie dwie sytuacje. Pracownik tnie jakiś element stalowy szlifierką ręczną, fleksem, jak to nazwiemy, nie ma za dużego znaczenia. Oczywiście zgodnie z przepisami, w okularach, w rękawicach i tak dalej, i tak dalej. Tnie ten element gdzieś na wolnym powietrzu. Załóżmy, docina jakieś ogrodzenie, załóżmy, że to jest, mówimy o firmie budowlanej. I oczywiście szlifierka stanowi dla niego jakieś zagrożenie. W ocenie ryzyka zawodowego powiemy sobie o narażeniu na prąd, którym, yy, który może porazić człowieka. Powiemy sobie o iskrach, która może mu tam wpaść do oka, dlatego pracuje w okularach. Powiemy sobie o pyle, który może wdychać, dlatego zakładam, że pracuje w masce przeciwpyłowej. Powiemy sobie, że element gorący może go oparzyć, no to załóżmy używa rękawic. Powiemy sobie o zagrożeniu pożarowym, no to załóżmy na stanowisku pracy ma gaśnicę i tak dalej, i tak dalej. I to jest jakieś narażenie pracownika, ale ciężko je nazwać szczególnie niebezpiecznym. Ale wyobraźmy sobie tą samą sytuację, że pracownik, może nie tą samą sytuację, ale wyobraźmy sobie to, że pracownik używa szlifierki takiej samej, tnie ten sam element, ale wyobraźmy sobie, że to jest na trzydziestu metrach wysokości na jakimś słupie.
I z punktu widzenia logicznego zauważamy pewną dysproporcję pomiędzy zwykłą pracą na tak zwanym poziomie zero czy poziomie roboczym, a trzydzieści metrów nad ziemią. Dlaczego? Chociażby zwykłe zasłabnięcie. Jeżeli człowiek zasłabnie przy pracy i jest na poziomie roboczym, to nie ma żadnego problemu, żeby go wziąć z tego miejsca, wezwać pomoc, udzielić mu pomocy. Wyobraźmy sobie, że człowieka poraził prąd, też nie ma jakiegoś większego problemu nawet z udzieleniem mu tej pomocy. Ale gdy to się dzieje trzydzieści metrów nad ziemią, sprawa staje się skomplikowana. Jak prowadzę szkolenia B H P, również szkolenia z ewakuacji i z pracy na wysokości i ćwiczymy sobie ewakuację, oczywiście zdarza się, że najbardziej bystrzy pracownicy po półgodzinnym czy po godzinnym szkoleniu związanym z pracą na wysokości i z obsługą szelek i linek i różnego rodzaju sprzętu i tacy, którzy już mieli wcześniej doświadczenie w tego typu pracach, już po pół godziny szkolenia są w stanie próbować ewakuować człowieka z wysokości. Ale po pierwsze muszą mieć takie szkolenie, po drugie muszą mieć troszkę praktyki, po trzecie wymaga to troszkę jakby zimnej krwi. Z uwagi na to, że ewakuacja człowieka z wysokości, zwłaszcza po zasłabnięciu, po porażeniu prądem czy z jakimiś innymi urazami, jest to duży problem i psychiczny, i fizyczny dla kogoś, kto to wykonuje. Natomiast wracajmy do prac szczególnie niebezpiecznych. Chodzi mi o to, że praca tym samym urządzeniem, ale na poziomie roboczym wydaje się zwykłą pracą i nikt z nas raczej nie powie, że ona jest jakoś szczególnie niebezpieczna, ale gdy ta sama praca ma się wykonać na trzydziestu metrach wysokości, już można by się zastanowić nad tym, czy to nie jest praca szczególnie niebezpieczna. Oczywiście zaraz od razu uprzedzę fakt, jest to praca szczególnie niebezpieczna. Ja uważam, że każda praca na wysokości to jest praca szczególnie niebezpieczna. Wyobraźmy sobie inną sytuację. Człowiek wykonuje tą samą pracę szlifierką, ale nie na wysokości, ale w tak zwanej przestrzeni zamkniętej, czyli w kanale, w jakimś zbiorniku, w jakimś takim pomieszczeniu, gdzie jest ograniczony sposób wejścia i wyjścia z tego miejsca. I znowu ta sama praca wydaje się dla kogoś, kto tnie tą szlifierką jakiś element, wydaje się to zwykła praca. Ale w przestrzeni ograniczonej, chociażby znowu z tego samego powodu, że mamy problem z ewakuacją pracownika z tamtego miejsca, już trzeba by ją zaklasyfikować jako pracę szczególnie niebezpieczną. Podobnie będzie praca spawacza. Spawacz spawający gdzieś tam jakąś konstrukcję, czy na warsztacie spawający jakiś element, ale ten sam spawacz, który wejdzie już na słup i gdzieś na wysokości będzie wykonywał pracę, albo co gorsza w przestrzeni ograniczonej, gdzie te opary z tego spawania się kumulują i jakby zmieniają też atmosferę pracy, już będzie inną pracą. Wyobraźmy sobie elektryka, kogoś, kto, nie wiem, montuje gniazdka, liczniki, naprawia cokolwiek gdzieś w jakimś pomieszczeniu, w biurze, na hali. A wyobraźmy sobie elektryka, który musi wejść na jakąś wieżę i tam dokonać jakichś prac. Jest to diametralnie różna praca. I jak sięgniemy w przepisy, to mamy wykaz prac szczególnych niebezpie- szczególnie niebezpiecznych. I jak będziemy się posiłkować tymi, tym wykazem, to będą to roboty budowlane rozbiórkowe, remontowe i montażowe prowadzone bez wstrzymania ruchu zakładu lub jego części. Czyli wyobraźmy sobie, że wykonujemy jakiś remont na terenie huty, kopalni, jakiegoś zakładu, który produkuje. Nie dość, że my jako osoby wykonujące ten remont czy rozbiórkę jesteśmy osobami z zewnątrz, nie znamy do końca zagrożeń, jakie są w tym zakładzie, to jeszcze ten zakład normalnie produkuje, normalnie pracuje i nie każdy do końca będzie sobie zdawał sprawę i nie każdy będzie brał pod uwagę, że jest tu ktoś z zewnątrz i wykonuje tę pracę. Więc każdą pracę w takich okolicznościach należałoby zaliczyć jako pracę szczególnie niebezpieczną. Pracę w zbiornikach, kanałach, wnętrzach urządzeń technicznych i w innych niebezpiecznych przestrzeniach zamkniętych. To, co powiedzieliśmy dwie minuty temu. Każdą pracę w przestrzeni zamkniętej traktujemy jako pracę szczególnie niebezpieczną. Raz to, co rozmawialiśmy, że jest utrudniona ewakuacja. Dwa, weźmy pod uwagę, że atmosfera pracy, czyli to, czym możemy oddychać, jest całkiem inna. Człowiek wdycha tlen, znaczy powietrze z zawartością tlenu dwadzieścia jeden procent, ale wydycha już z zawartością około szesnaście procent. Weźmy pod uwagę do tego drugą właściwość gazu, jakim jest dwutlenek węgla, który wydychamy, który jest wytwarzany w procesie oddychania. I weźmy pod uwagę, że ta właściwość tego gazu, że on jest cięższy od powietrza. I już nie musimy mieć tak naprawdę żadnych większej ilości zagrożeń, tylko wystarczy, że wejdziemy do jakiegoś przestrzeni ograniczonej, zamkniętej i my będziemy tam pracować, wykonywali jakąkolwiek pracę, już nawet nie musi być elektronarzędzie, ale my wdychamy większą ilość tlenu, wydychamy mniejszą. Po jakimś czasie w przestrzeni ograniczonej będzie być może za mała ilość tlenu, do swobodnego oddychania. W związku z tym już samo to stanowi dla nas dodatkowe zagrożenie życia. Więc pracę w przestrzeniach ograniczonych, zbiornikach, kanałach, tunelach zawsze będziemy traktowali jako pracę y, szczególnie niebezpieczną. Praca przy użyciu materiałów niebezpiecznych. Y, znowu, jeżeli używamy materiałów niebezpiecznych albo mamy kontakt z materiałami niebezpiecznymi, y, choćby takimi jak P C B, ołów, azbest czy inne materiały, które wpływają na nasze zdrowie, trzeba by traktować jako pracę szczególnie niebezpieczną, ponieważ ona dodatkowo stwarza dla nas zagrożenie. Nie sama praca, ale to, że pracujemy z czymś, co bardzo negatywnie może wpływać na nasze zdrowie. Praca na wysokości. Wcześniej powiedzieliśmy, w kontakcie z innymi urządzeniami, ale sama praca na wysokości już jest zaklasyfikowana jako praca szczególnie niebezpieczna, a przypomnę, że praca na wysokości to jest praca od wysokości jednego metra, więc zastanówmy się, jak wiele takich prac w naszych firmach się odbywa i które te prace powinny podlegać pod procedurę pracy szczególnie niebezpiecznej i którzy pracownicy powinni mieć częściej szkolenie okresowe, czyli nie rzadziej niż w rok. Prace określane jako szczególnie niebezpieczne w innych przepisach dotyczących bezpieczeństwa i higieny pracy lub w instrukcjach eksploatacji urządzeń, instalacji, a także inne prace o zwiększonym zagrożeniu lub wykonywane w utrudnionych warunkach, uznane za, przez pracodawcę jako prace szczególnie niebezpieczne. Musimy pamiętać, że tak jak mówiliśmy we wcześniejszych filmach, za stan bezpieczeństwa w zakładzie odpowiada pracodawca, więc pracodawca posiłkuje się tym katalogiem prac szczególnie niebezpiecznych, o którym powiedzieliśmy, ale to nie jest katalog zamknięty. Pracodawca uznaje pewne inne prace jako szczególnie niebezpieczne. I oczywiście przestrzegam przed sytuacją taką, gdzie pracodawca powie: nie, u mnie wszystko jest bezpieczne, nie ma takiego problemu, ponieważ mam ludzi wyszkolonych, mam sprzęt, mam to, mam tamto. Można tak twierdzić, natomiast y, trzeba by się zastanowić, co powiedzą organy kontroli w sytuacji wypadku, bo my nie jesteśmy w stanie w stu procentach zabezpieczyć pracownika. Oczywiście istnieją duże koncerny, które mówią zero wypadków, ale to jest idea trochę jak u Platona. Ktoś wymyślił, że jest możliwe stworzenie takiej, takich warunków pracy, żeby nie było wypadków. Natomiast Uznałbym to czysto za teorię, ponieważ w pracy i wszędzie mamy tak zwane ryzyko rezydualne, na które nie mamy wpływu. Jest około dziesięć procent takiego ryzyka, na które nie mamy wpływu. I ty jako pracodawca, czy ktoś jako B H P-owiec może stanąć za przeproszeniem na rzęsach i zrobić wszystko, żeby nie wydarzyło się wypad- żeby nie wydarzył się wypadek, natomiast ten wypadek co jakiś czas statystycznie rzecz biorąc i tak się wydarzy. W innym filmie powiemy sobie o przyczynach wypadku i nie na wszystkie przyczyny mamy wpływ. No dobrze, jak już powiedzieliśmy sobie trochę o pracach szczególnie niebezpiecznych, o tym, jakie to są prace, o tym, że pracodawca może zwiększyć ten katalog prac szczególnie niebezpiecznych, to zastanówmy się, co się z tym wiąże. Mianowicie, po pierwsze, musimy mieć wykaz prac szczególnie niebezpiecznych, czyli jak mamy prace szczególnie niebezpieczne, to robimy do tego dodatkowy wykaz, żeby każdy pracujący w naszej firmie wiedział, kto te prace, które prace będziemy zaliczali jako szczególnie niebezpieczne. Po drugie, musi być konkretny przydział pracowników, kto czym się zajmuje. Po trzecie, w pracach szczególnie niebezpiecznych musi być stały nadzór. Po czwarte, prace szczególnie niebezpieczne muszą być wykonywane przez co najmniej dwie osoby. Po piąte, jeżeli już ustaliliśmy, że prace są szczególnie niebezpieczne, ponieważ pracujemy, nie wiem, z materiałem jakimś niebezpiecznym, albo pracujemy na wysokości, albo pracujemy w przestrzeniach ograniczonych, albo cokolwiek innego, to należałoby dodatkowo przeszkolić pracowników z tych dziedzin. <clears throat> Z uwagi na to, że zgodnie z kodeksem pracy, tak jak mówiliśmy we wcześniejszych filmach, za stan bezpieczeństwa odpowiada pracodawca. Pracodawca organizuje pracę w sposób bezpieczny zgodnie z najnowszą myślą techniczną. I tak to jest ładnie napisane w przepisach. Natomiast co to znaczy? Ciężko będzie powiedzieć, że zgodnie z najnowszą myślą techniczną pracownik wszedł na wysokość osiemdziesięciu metrów, skoro, nie wiem, nie miał ze sobą zabezpieczeń, albo nie był przeszkolony, albo miał zabezpieczenia, a nie umiał ich użyć i tak dalej, i tak dalej. Ciężko będzie powiedzieć, że pracujemy z naj-, zgodnie z najnowszą myślą techniczną, kiedy ktoś wchodzi do przestrzeni ograniczonej, a nie ma pomiaru zawartości tlenu w atmosferze, do której wchodzi. Więc prace szczególnie niebezpieczne wiążą się z większą ilością zagrożeń, w związku z czym nasi pracownicy muszą wiedzieć, jakie tam są zagrożenia.
I mówiłem to już wcześniej, stały nadzór. To znaczy, że jeżeli pracę szczególnie niebezpieczną wykonują co najmniej dwie osoby i stały nadzór, to taka ekipa przy pracach szczególnie niebezpiecznych to jest co najmniej trzy osoby. Z tym, że stały nadzór nie jest zaangażowany w pracę. Stały nadzór to jest osoba stojąca z boku i obserwująca tę pracę i zwracająca uwagę głównie na bezpieczeństwo, czy te prace wykonywane są zgodnie z naszymi instrukcjami, zgodnie z naszymi poleceniami, zgodnie z wydanymi dokumentami. Także to nie jest tak, że wyślemy dwie osoby na jakąś pracę szczególnie niebezpieczną i określimy, że jedna drugą nadzoruje. Nie. Praca szczególnie niebezpieczna wykonywana co najmniej przez dwie osoby plus stały nadzór, czyli w najprostszym liczeniu co najmniej trzy osoby. Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, jest zrozumiałe. Jak zwykle, jeżeli masz pytania, zachęcam do kontaktu, zachęcam do subskrybowania. Jeżeli oglądasz ten film na YouTubie, to trzeba kliknąć dzwoneczek. Jeżeli w jakimś, jakiejś aplikacji podcastowej, to obserwuj, różnie to się może nazywać. Jeżeli na Facebooku, to obserwuj moją stronę, czy mnie osobiście. Także zachęcam do y, ustawienia sobie tych powiadomień z uwagi na to, że kolejne filmy co tydzień będą się pojawiały i będziemy rozważali inne tematy związane z bezpieczeństwem. W niektórych filmach będę poruszał tematy, które dajecie Państwo jako osoby oglądające filmy. Co jakiś czas dostaję maila, czasami dwa, czasami pięć, czasami piętnaście. Jeżeli pewne tematy się powielają, to jest to dla mnie sygnał, że jest to sytuacja warta rozważenia i do wytłumaczenia. Jeżeli masz konkretne pytania, zachęcam do bezpłatnych konsultacji. Kontakt do mnie będzie podany. Dzwoń, mailuj. Zachęcam do kontaktu. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Hej.